Siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy doładowanie Google Play, mam o już tu. Zaczynamy. Teraz klikamy Google Play. Wykorzystaj kod. Co? Ej, kod jest niepoprawny. A wpisałem dobrze. Może zeskanuj kartę podarunkową. Numer kuponu. A czy to nie ma być numer kuponu przypadkiem? No i działa. Dobra, jestem. Udało mi się wpisać ten kod. Ludzie, czy wyczaicie? Teraz włączamy Brawl Stars. Alleluja, alleluja.
I'm sugar and spice.
Nie to konto. Dobra, teraz klikamy tu, tu. Tak, chcę kupić. Tak. Zgadzam się. Kup.
Weszło?
Tak, weszło. Rozumiem. No. Co? No co? Działa, działa, działa. Jest! Mam to. Ile mam? Do którego poziomu mam? Do 21. Ludzie, patrzcie, co to jest! Aleluja! Najlepszy dzień w życiu. Dobra, błyskotki. Nie odbieram kredytów, bo następny będzie odcinek, jak otwieramy te kredyty, jak będzie nowy zadymiarz. Te mogę odbierać chromantyczne, tylko że tych zwykłych nie chcę, bo ja teraz będę na Leona i wiecie, no nie. Rip skrzynki. I nowy spray, zobaczcie, jaki piękny ten taki. Dobra, teraz odbieramy gemy. Mam jeszcze jakieś gemy? Nie mamy. Ile mogę, ja praktycznie wszystkich mogę ulepszyć. Eksplozja mózgu. Kogo ulepszyć? Dobra, nikogo na razie. Teraz ile ja mam błyskotek? Ile kosztuje ten skin? 1000 nie biorę. A ten ile?
O ludzie, ja mogę. Czy ja mogę? Nie mogę sobie kupić takiego. Ej ludzie, czy mam kupować takiego skina jakiegoś? O z tych za 79, bo stać mnie. Ej, zobaczcie, ten skin jest trochę zbugowany, bo nie da się go kupić za błyskotki. Tylko za gemy. What the hell? Ej, jest promocja, ale szkoda, że tylko na gemy. Dobra, no to może sobie zostawię to. Patrzę misję. Dobra, bierzemy tą misję. Weźmiemy Franka na ten tryb Frank. Czekaj, gdzie jest ten Frank? Tutaj. O, mogę ulepszyć. Jest już 14 minut. Ale praktycznie sam go rozwaliłem. Oh no. Oh no. Nie, no już przegraliśmy. Oh no. Nie no. Dobra, odbieram kredyty.
Odebrane wszystko. Ile mam kredytów? 815. To nie, to tak naprawdę to ja będę miał tego zadymiarza. A może kupię dwa skiny? Nie będzie stać. Kupuję.
Only I can hear you scream.
Kupuję. Jeszcze jednego kupię.
Hearing people's fears is music to my ears.
Jeszcze mnie stać na skina do kruka, którego kupię. Czy tego, czy tego? Nie, no ten skinek jest ładniejszy. Męka. O, ej, dostanę tego specjalną emotkę. Ile mi zostało? Może jakąś emotkę jeszcze kupię do kruka? Dobra, kupuję tą. Ona jest ładna. I za gemy. Dobra, gram jedną rundę. Tymi skinamki. Dobra, najpierw. Dobra, i ustawiam emotki, które sobie kupiłem. Tutaj. Ta. Tutaj. Ta. Dobra, i gram jedną rundkę. Niech będzie solówka. Ale ludzie, jak ja się cieszę z tego openingu. Kupiłem sobie takie ładne skiny. Mogę sobie kupić tego skina. I dobra, nieważne. Jeszcze sobie pozbieram 10 tego skina do... O nie, zaraz zginę. Ale nim się fajnie gra. To jest taki fajny skin do kruka. To jest jeden z najładniejszych skinów do kruka. Naprawdę. Nie, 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 please, nie, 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 nie zrób. Nie, nie, nie. Dobra, rozwaliłem typiarę. Prawie mnie rozwalił. Ej, to jest jakby taki prąd. Chyba kruk też tak ma. Podejrzane sprawy. Dobra, i nie ma gościa. Dobra. Zostałem zaszem. Oh no. O nie, jesteśmy zgubieni. Nie no, ja nie żyję. Nie żyję. No, ej, ty. Chodź tu. Chodź tu, ty. Nie no, hita rozwalił. What the hell? Pa, to już koniec odcinka. Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę do następnego.